To opowieść o tym, jak prawda, odkryta przez siedmioletniego chłopca, zniszczyła iluzję, ale ocaliła duszę rodziny. Zdrada, ból, ale także wewnętrzna siła matki, która wybrała uczciwość dla dobra swoich dzieci. Obejrzyj do końca i napisz, z jakiego miasta i kraju pochodzisz, bo prawda łączy nas wszystkich. Nie zapomnij zasubskrybować kanału. Jesienny wieczór otulał przedmieścia łagodnym półmrokiem. Marina Sinicyna, wracając ze swojej zmiany w szpitalu, zmęczona podniosła stos listów z ganku. Wśród rachunków i ulotek reklamowych jej wzrok przykuła gruba koperta ze złotymi tłoczeniami. Zmarszczyła brwi, przeczuwając, że wydarzy się coś ważnego. Wchodząc do domu, rzuciła torbę na podłogę. Już jestem w domu! Krzyknęła, zdejmując płaszcz. Siedmioletni Pietia wybiegł z korytarza, machając kartką papieru. Mamo, dziś narysowałem dinozaura. Nauczyciel powiedział, moje najlepsze. W jego oczach zabłysła duma. Marina się uśmiechnęła i pogłaskała syna po głowie. Dobra robota, pokaż mi. Poszła do kuchni, gdzie dziesięcioletnia Ksyusza pochylała się nad notatnikiem i rozwiązywała zadania. Igor, jej mąż, właśnie wrócił z pracy, poluzował krawat i włączył ekspres do kawy. Co jest w poczcie? Zapytał, spoglądając na żonę. Marina wyciągnęła kopertę. Wydaje mi się, że od Darii. Otworzyła je i zamarła. Ona wychodzi za mąż. Dla Pawła Smirnowa. Igor gwizdnął. Dla tego agenta nieruchomości. To duży mężczyzna. Tak, Marina skinęła głową. Paweł Smirnow był dobrze znany w lokalnych kręgach biznesowych. Odniósł sukces, był bogaty i miał opinię człowieka, który zawsze stawia na swoim. Przebiegła wzrokiem tekst. Ślub jest za 3 miesiące. Wszyscy jesteśmy zaproszeni. Marina i Daria były inne od dzieciństwa. Marina jest osobą poważną, odpowiedzialną i zawsze starała się sprostać oczekiwaniom rodziców. Daria, młodsza od niej o 5 lat, była jak iskra, bystra, pewna siebie, z lekkim uśmiechem, który oczarował wszystkich. Rodzice, Anna i Wiktor, często brali Darię za przykład. Marina, ucz się od swojej siostry. Ona jest taka żywa. Bolało, chociaż Marina milczała. Ukończyła szkolenie pielęgniarskie, wyszła za Igora, urodziła dwójkę dzieci i zbudowała przytulny dom. Ale w głębi duszy zawsze czułam, że Daria jest na czele. Tej nocy, kiedy dzieci poszły spać, Marina siedziała w sypialni i patrzyła na zaproszenie. Daria znów zabłysnęła. Ukończyła studia prawnicze z wyróżnieniem, pracowała w prestiżowej firmie, a teraz jest żoną Pawła. Marina westchnęła. Igor, wychodząc spod prysznica, zauważył jej zamyślone spojrzenie. O czym myślisz? Usiadł obok niej i wytarł włosy ręcznikiem.
O Darii, przyznała Marina. Zawsze wszystko się jej układa. Mary, Igor wziął ją za rękę. Masz świetne życie, pracę, dzieci. A ja, puścił mi oko. Czego ci brakuje? Uśmiechnęła się, lecz w jej piersi nadal unosił się guz.
Nic.
Jestem po prostu zmęczony. Następnego dnia Marina zadzwoniła do swojej siostry. Gratuluję, Dasz, powiedziała, starając się brzmieć szczerze. Dziękuję. W głosie Darii zabrzmiała radość. Sam w to nie wierzę. Paweł jest idealny. Marii, pomożesz mi przy ślubie. Jesteśmy siostrami. Marina zawahała się, ale odpowiedziała. Oczywiście, powiedz mi, czego potrzebujesz. Świetnie. Jutro zjemy lunch i opowiem ci wszystko. Daria była w siódmym niebie. Marina odłożyła słuchawkę, czując mieszankę radości i niepokoju. Chciała być bliżej siostry, ale coś w jej głosie i własnych myślach budziło w niej niepokój. Podczas lunchu w kawiarni Daria promieniała. Opowiedziała, jak poznała Pawła i jak oświadczył się jej na dachu restauracji. Marina słuchała z uśmiechem, ale w głębi duszy walczyła z zazdrością. Mari, zawsze chciałam być taka jak ty, powiedziała nagle Daria, patrząc jej w oczy. Masz idealną rodzinę. Mama i tata zawsze byli z ciebie dumni. Marina była zaskoczona. I... Cóż, tak. W pracy może i mam większe powodzenie, ale ty masz dom, dzieci, Igora. O tym właśnie marzę. Marina się nad tym zastanowiła. Siostra, której zazdrościła, zazdrościła jej. To było dziwne, ale miłe. Wieczorem jednak, patrząc na Igora, który znów poszedł rozmawiać przez telefon, poczuła ukłucie wątpliwości. Coś było nie tak z jej idealną rodziną. Minęło kilka tygodni. Marina była rozdarta między pracą, dziećmi i przygotowaniami do ślubu Darii. Negocjowała z florystami, sprawdziła menu i wybrała dekoracje do sali. Daria dzwoniła niemal codziennie, czasem prosząc o radę, czasem dzieląc się swoją radością. Marina próbowała pomóc, ale zmęczenie ją ogarnęło. Pewnego wieczoru, kładąc Piecie spać, usłyszała: Mamo, nie lubię wujka Pawła. Marina była zaskoczona i pocałowała syna w czoło. Dlaczego, Pietia? On zawsze chowa swój telefon, gdy jestem w pobliżu. Jakby robił coś złego, powiedział chłopiec poważnie. Marina się roześmiała, chociaż w jej wnętrzu pojawił się niepokój. Bzdura. On jest po prostu zajęty.
Biznesmeni mają wiele rzeczy do zrobienia. Pietia zmarszczył brwi, ale milczał. Marina zignorowała jego słowa, uznając, że to dziecinna fantazja. Ale tego samego wieczoru, gdy weszła do salonu, Igor szybko wyłączył telefon. Z kim rozmawiałeś? Spytała, próbując brzmieć swobodnie. Tak, do pracy, odpowiedział, unikając jej wzroku. Projekt jest opóźniony, wiesz. Marina skinęła głową, ale zauważyła, że Igor ostatnio często zostawał w domu po godzinach, czasem wyjeżdżając na pilne spotkania w weekendy. Przekonywała samą siebie, że to z powodu przygotowań do ślubu. Ich rodzina była silna, przynajmniej tak chciała myśleć. W przeddzień ślubu Marina przybyła do hotelu, w którym przygotowywali się do próby kolacji. Właśnie skończyła sprawdzać rozmieszczenie stołów, gdy zauważyła Pietię na parkingu. Podkradł się do czarnego sufa Pawła i zajrzał przez okna. Pietia, co robisz? Zapytała surowo, podchodząc. Nie możesz dotykać cudzych samochodów. Chłopiec wzdrygnął się. Mamo, ja tylko patrzyłem. Co oglądałeś? Marina zmrużyła oczy. Nic, mruknął, kopiąc kamyk. Marina zmarszczyła brwi, ale nie naciskała. Chodźmy, pora iść do naszego pokoju. Dzisiaj jest kolacja, a jutro wesele. Tego wieczoru próba kolacji przebiegła bez zakłóceń. Krewni się śmiali, a tosty płynęły strumieniem. Ale Marina zauważyła, że Igor kilkakrotnie sprawdził swój telefon, a raz wyszedł, żeby porozmawiać. Kiedy wrócił, zapytała. Wszystko w porządku? Tak, drobiazgi związane z pracą, zbył to machnięciem ręki. Musimy wpaść dziś wieczorem i wyjaśnić pewne sprawy. Dzisiaj. Ślub jest jutro. Wiem, Marii, ale to pilne. Wrócę za parę godzin, powiedział i pocałował ją w policzek. Skinęła głową, chociaż rozczarowanie ścisnęło jej serce. Igor był szefem działu w firmie budowlanej i ona była przyzwyczajona do jego pilnych spraw. Ale coś w jego tonie wzbudziło moją niepokój. W pokoju Pietia był cichszy niż zwykle. Ksyusza siedział na łóżku z podciągniętymi kolanami i grał na tablecie. Co się stało, Pietia? Marina usiadła obok niego. Kiedy tata wróci? Zapytał, patrząc na podłogę. Niedługo, po pracy. Jutro ważny dzień. Idź spać. Pietia milczał przez chwilę, a potem nagle zapytał. Czy wujek Paweł jest dobrym człowiekiem? Marina była zaskoczona. Z pewnością. Dlaczego pytasz? Po prostu. Zawahał się. Nieważne. Pocałowała go w czubek głowy. Nie zmyślaj. Umyjmy zęby i chodźmy spać. Dzieci zasnęły, ale Igor nadal nie wracał. Marina zadzwoniła. Sekretarka. Bliżej północy drzwi do pokoju się otworzyły.
Igor wszedł i zmęczony pocierał szyję. Przepraszam, Marii, byłem zajęty, powiedział cicho. Problem okazał się bardziej skomplikowany. Spojrzała na niego. Wydawał się zmęczony, lecz w jego oczach można było dostrzec nutę niepokoju. Wszystko w porządku? Zapytała. Tak, zdecydowaliśmy, mruknął, zdejmując krawat. Dlaczego nie śpisz? Czekałam na ciebie, odpowiedziała Marina, lecz niepokój w jej piersi narastał. Poranek w dniu ślubu był gorączkowy. W hotelu panował ruch jak w ulu. Kwiaciarze układali bukiety, kelnerzy stawiali kieliszki. Marina, ubrana w suknię druhny, pomogła Darii dojść do jej pokoju. Siostra wyglądała olśniewająco w białej sukience, jej oczy błyszczały szczęściem. Nie mogę uwierzyć, że nadszedł ten dzień, powiedziała Daria, patrząc przez okno. Marii, dziękuję. Nie dałbym rady bez ciebie. Marina ją przytuliła. Najważniejsze jest to, że jesteś szczęśliwy. Uroczystość przebiegła bez zakłóceń. Goście byli uśmiechnięci, muzyka wprowadzała świąteczny nastrój, ale Marina nie potrafiła pozbyć się niepokoju. Zauważyła, jak Igor i Daria wymieniali spojrzenia, jak kiedyś puścił do niej oko. Przekonała samą siebie, że to był przyjazny gest, lecz jej serce zabiło szybciej. A potem zobaczyła Pietię. Chłopiec, zazwyczaj obojętny na gadżety, podczas ceremonii nagrywał coś swoim telefonem. Marina gestem dała mu znak, żeby odłożył urządzenie, ale on tylko na nią spojrzał i kontynuował. Na bankiecie, gdy zaczęto wznosić tosty, Marina zauważyła, że Daria wychodzi na korytarz. Uznała, że jej siostra potrzebuje pomocy z sukienką i poszła za nią. Zamarła na korytarzu. Daria wyszła z toalety, a Igor czekał na nią. Rozmawiali krótko, dotknął jej dłoni i coś szepnął. Ich twarze, gesty, wszystko mówiło o czymś więcej niż tylko rozmowie. Marina ukryła się za kolumną, czując, jak krew wali jej w skroniach. Jej świat się rozpadał. Wróciła do stołu na trzęsących się nogach, próbując się uśmiechnąć, ale w środku aż kipiała z gniewu. To był ślub jej siostry i nie chciała psuć jej nastroju. Zmusiła się do śmiechu i podniosła kieliszek, lecz jej wzrok ciągle powracał do Igora i Darii. I wtedy zauważyła Pietię. Chłopiec siedział przy stole i nerwowo bawił się telefonem. Jego twarz była napięta, nie dziecinnie poważna. Co się stało, Pietia? Zapytała, siadając obok niego. Spojrzał w górę. Jego oczy były pełne niepokoju. Mamo, musimy iść. Teraz, wyszeptał, chwytając ją za rękę. Marina zmarszczyła brwi, próbując zachować spokój. Dlaczego? Pietia w milczeniu oddał telefon. Na ekranie było zdjęcie. Igor i Daria trzymają się za ręce w holu hotelu. Data jest wczoraj. Marina zamarła. Krew odpłynęła mu z twarzy.
Przewijała dalej. Inne zdjęcie, obejmują się na korytarzu, siedzą w samochodzie. A potem wiadomość. Wziąłem tabletkę, powiedział cicho Pietia. Otrzymałem wiadomość od taty. Otworzyłem ją przez przypadek. Jest tam mnóstwo zdjęć z ciocią Daszą. Marina prawie się udusiła. Pietia, to ty? Zatrzymała się i zobaczyła łzy w jego oczach. Przepraszam, mamo, wyszeptał. Wiedziałem, że tata robi coś złego. I współczuję wujkowi Pawłowi. Marina przytuliła syna, próbując pozbyć się guli w gardle. To nie twoja wina. Dzięki za pokazanie. Przejrzała wiadomości. Ich romans trwał latami. Spotkajmy się dzisiaj. Powiedziałam Pawłowi, że mam spotkanie, napisała Daria. Marina zamknęła oczy. 15 lat małżeństwa, dwójka dzieci, zaufanie, wszystko się rozpadało. A siostra, którą uważała za bliską, okazała się zdrajczynią. Goście śmiali się, brzęczały kieliszki, ale dla Mariny był to tylko głuchy dźwięk. Spojrzała na Pietię, który małą rączką ściskał jej palce. Jego odwaga była rozdzierająca serce. Czas działać. Petia powiedziała cicho. Nie odejdziemy. Najpierw porozmawiam z wujkiem Pawłem. Musi poznać prawdę. Oczy chłopca rozszerzyły się. Naprawdę, tak. Tak, skinęła głową. To sprawy dorosłych, ale pomogłeś mi podjąć właściwą decyzję. Marina otarła łzy, wzięła syna za rękę i poszła szukać Pawła. Serce waliło jej w piersiach, ale wiedziała, że nie ma odwrotu. Znaleźli Pawła w kącie sali bankietowej. Rozmawiał o czymś ze swoimi partnerami biznesowymi, ale kiedy zobaczył jej twarz, przeprosił i podszedł. Marina, coś się stało? Zapytał, marszcząc brwi. Położyła rękę na ramieniu syna. Paweł, musimy porozmawiać. Sam. Wyszli do ogrodu hotelowego. Zimne nocne powietrze kontrastowało z rykiem muzyki dobiegającym z sali. Marina wzięła głęboki oddech. To trudne, ale musisz wiedzieć, zaczęła, starając się mówić spokojnie. Pietia coś znalazł. Wyciągnęła telefon. Paweł wziął ją i na jego twarzy malowała się zmiana. Najpierw konsternacja, potem zrozumienie, a na końcu ból. Przeglądał zdjęcia. Daria i Igor przytulający się. Ich korespondencja. Jak długo? Zapytał chrapliwie. Nie wiem, odpowiedziała Marina szczerze. Pietia odkrył to przypadkiem. Chciał postępować właściwie. Paweł oddał telefon drżącymi rękami. Podejrzewałem, powiedział cicho, Daria często kasowała wiadomości, zmyślała spotkania, ale nie chciałam w to wierzyć. Spojrzał na Pietię i uśmiechnął się słabo. Dziękuję, kochanie. Jesteś odważny. W tym momencie Daria i Igor wyszli z sali. Daria zmarszczyła brwi, gdy ich zobaczyła. Co tu robisz? Zapytała. Jej głos się załamał. Igor zamarł. Jego wzrok padł na telefon, który Paweł trzymał w rękach. O czym ty mówisz? Daria podeszła bliżej, ale Paweł podniósł rękę. Prawda wyszła na jaw, powiedział chłodno, wskazując na telefon. Nie sądziłam, że dowiem się o tobie i Igorze w dniu waszego ślubu. Twarz Darii zrobiła się biała. To nieporozumienie, wydusiła z siebie. Igor wystąpił naprzód. Paweł, to nie tak jak myślisz. Rozmawialiśmy o pracy. Dość, przerwała Marina. Jej głos drżał. 15 lat małżeństwa. Dwoje dzieci. Zaufanie. Zniszczyłeś wszystko. Daria sięgnęła po telefon, ale Paweł się odsunął i zaczął przeglądać wiadomości. Spotkajmy się dzisiaj. Powiedziałem Pawłowi, że mam spotkanie, przeczytał na głos. To twoja praca. Cisza wisiała niczym kamień. Pietia ścisnął mocniej dłoń Mariny. Daria wybuchła płaczem. To jest złe. Jak? Zapytała Marina. Dlaczego z moim mężem? Daria nagle wybuchnęła. Zawsze byłeś lepszy. Twoi rodzice byli z ciebie dumni. Masz idealną rodzinę. Byłem w twoim cieniu. Igor, on mnie zrozumiał. Marina roześmiała się histerycznie. Ta, która zazdrościła swojej siostrze, sama była obiektem zazdrości. Ale to nie usprawiedliwiało zdrady. Paweł powiedział chłodno. Ślub został odwołany. Przepraszam gości. Domu nie buduje się na kłamstwach. Igor w końcu przemówił. Marii, posłuchaj. My. Dość, przerwała mu spokojnie. Nasze małżeństwo się skończyło. Dla dobra dzieci odejdź cicho. Dzisiaj Pietia spojrzała na syna. Jego oczy napełniły się łzami. Marina wzięła go za rękę. Chodźmy. Zabieramy Ksyuszę i wracamy do domu. Zwróciła się do Darii. Prawdziwa rodzina wspiera, a nie zdradza. Dokonałeś wyboru. Nie wchodź w moje życie. Odeszli, nie oglądając się za siebie. Za jej plecami Paweł mówił coś do Darii, ale Marina nie słuchała. Jej świat się zawalił, ale prawda wyjawiona jej przez syna dała jej siłę, by iść naprzód. Przytuliła Pietię i poszli do pokoju, gdzie czekała Ksyusza.
W domu Marina położyła dzieci spać, ale sama nie spała. Siedziała w kuchni i patrzyła na pierścionek zaręczynowy. 15 lat. Dwoje dzieci. Tyle wspomnień. I wszystko okazało się kłamstwem. Ale jej mały bohater, Pietia, pokazał, że prawda jest ważniejsza od złudzeń. Wiedziała, że droga, którą będzie musiała przejść, będzie trudna, ale da sobie radę dla siebie i dla dzieci. Minęło 6 miesięcy. Marina stała przed swoim nowym domem na przedmieściach i wyładowywała pudła z samochodu. Rozwód został sfinalizowany miesiąc temu, a ona i jej dzieci zaczęli nowe życie. Dom był mały, ale jasny, z zadbanym ogrodem, w którym Pietia planował już posadzić jabłoń. Petia, Ksyusza, weźcie swoje torby! Krzyknęła, otwierając drzwi. Dzieci przybiegły, ciągnąc za sobą plecaki. Właśnie wrócili z weekendowych wizyt u ojca. Marina znalazła pracę jako doradca rodzinny, wykorzystując własne doświadczenie, aby pomagać innym. Praca dawała sens, a dzieci, choć tęskniły za ojcem, przystosowały się do nowego życia. Tata mówi, że nas kocha, powiedziała pewnego dnia Ksyusza. Ale dlaczego on to zrobił? Marina odpowiedziała cierpliwie i łagodnie. Dorośli też popełniają błędy. Ale to nie twoja wina. Jesteś najlepszym, co mój tata i ja mieliśmy. Pewnego ranka zadzwonił dzwonek do drzwi. Paweł stał na progu z doniczką fiołków. Na parapetówkę uśmiechnął się. Rośnie jak nowe życie. Marina zaprosiła go do środka. Po ślubie niespodziewanie zostali przyjaciółmi. Oboje doświadczyli bólu zdrady i pewnego dnia Paweł zaproponował kawę. Rozmowy pomogły im obojgu. Dziękuję za powiedzenie prawdy, powiedział, siedząc w salonie. To było bolesne, ale lepsze niż życie w kłamstwie. Marina skinęła głową. Pietia to prawdziwy bohater. Dojrzał za wcześnie, ale sobie radzi. Paweł się uśmiechnął. Wychowałaś odważnego chłopca. Marina dowiedziała się, że Daria i Igor rozstali się wkrótce po ślubie. Daria przeprowadziła się do innego miasta i podjęła pracę w nowej firmie. Igor spotykał się z inną kobietą, ale Marina nie interesowała się już jego życiem. Martwiła się o swoje dzieci i o swoją własną drogę. W Sylwestra Marina wraz z dziećmi udekorowała dom. Petia wieszała girlandy, Ksyusza rysowała pocztówki. W pokoju unosił się zapach cynamonu i mandarynek. I nagle znowu zadzwonił dzwonek do drzwi. Daria stanęła na progu. Chudy, ze zmęczonymi oczami. Czy możemy porozmawiać? Zapytała cicho. Rozstałam się z Igorem. To wszystko była pomyłka. Marina zawahała się, ale ona odsunęła się.
Dzieci będą zachwycone. Dzisiaj jest dzień szczególny. Proszę wejść. Daria weszła. Pietia, widząc ją, zamarł ze zdziwienia, ale po chwili machnął ręką. Szczęśliwego nowego roku, ciociu Daszy. Marina spojrzała na siostrę. Nie czuje ani złośliwości, ani ciepła. Tylko spokój. Przebaczenie było jeszcze daleko, ale dla dobra dzieci podjęła krok. Siedząc przy choince, pomyślała, że rodzina to nie tylko więzy krwi. To zaufanie, uczciwość, a czasem przebaczenie. Pietia nauczył ją, że prawda jest podstawą wszystkiego. Droga do odbudowy rodziny była długa, ale podjęli pierwszy krok. I Marina wiedziała, dadzą sobie radę, ponieważ wybrali prawdę.